Siemanko, to znowu ja. Wiem, że nas nie oglądacie, ale zawsze nagrać filmik warto. Jesteśmy po montażu okien Veka Softline bodajże osiemdziesiąt dwa, trzy szyby. Jest ładnie. Montaż trójwarstwowy. Część zatarta, część jeszcze nie. Góra doklejona styrodurem, bo nasi spece zapomnieli ocieplić nadproża pod skrzynki rolet. No, na dołu, na dole nikt się na to nie chcą zgodzić. No. Możemy się przyjrzeć z bliska. Operatora nie będzie widać. Tutaj mamy ocieplone styrodurem, dołożony jakiś specjalny profil pod całe okno i same okna. Jak wygląda sam montaż i oklejanie. A już tam wszyscy mogą sobie ocenić sami. Coś tam zatarłem. To bo w tym roku już nie będziemy ocieplać. Na zimę się nie uda. Okna ogólnie fajne. Zobaczycie w środku. Może nie wygląda jakoś super rewelacyjnie. Miejmy nadzieję, że będzie spełniać swoje zadanie. Na zewnątrz biała, paroprzepuszczalna, w środku różowa, nie paroprzepuszczalna. Tu mamy sąsiadów, to nie będziemy pokazywać. Tu mamy okno w całej okazałości. Jest ładnie, równo. Na razie wszystko się otwiera. Wszystkie kotwy jeszcze dodatkowo oklejone. Czy to coś da? Zobaczymy. W środku pianka nisko rozprężna. Powiem Wam, że jest fajnie. Okna lekkie, bo sama szyba pięćdziesiąt kilo. Schody. Piwniczka. Co ciekawe, roto daje przy takim rozmiarze okna sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. A inne firmy już nie. Czyli mają lipne zawiasy, a to jest oryginalne okno z projektu. Więc się zastanówcie. Łazienka. W środku folię będziemy odklejać dopiero wtedy, kiedy będziemy tynkować. Na wedle monterów środek można zdjąć bardzo, bardzo, bardzo późno. Tutaj nic się nie dzieje, bo nie ma światła słonecznego, a na zewnątrz trzeba to zrobić do trzech miesięcy. A jeżeli do trzech miesięcy nie jesteście w stanie ocieplić domu, to warto byłoby wziąć i też zaoczyć tak jak ja <sighs> taśmę.
Bo później ponoć się rozpada i kicha z całego montażu trójwarstwowego. Tyle z mojej strony. Mały, króciutki filmik. Hm. Troszkę tu się im posmarkało. Przydałoby się zrobić jedno okno bez montażu trójwarstwowego, później zrobić termowizję i ocenić, czy faktycznie to coś daje, czy to tylko kpina. Życzę miłego dnia. Pa!